Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym szczególnym dla naszego miasta i całej naszej diecezji dniu gromadzimy się, by powitać wśród nas Jezusa Miłosiernego, obecnego w znaku obrazu Miłosierdzia Bożego. Wraz z nim gościmy także świętego Jana Pawła II i świętą siostrę Faustynę, obecnych w znakach relikwii. Obraz został przywieziony przez specjalny samochód kaplicę. Po powitaniu przez władze duchowne i świeckie odmówimy koronkę do Miłosierdzia Bożego, aby następnie w procesji udać się do kościoła świętej Marii Magdaleny na uroczystą mszę świętą. Święta Faustyna zapisała w dzienniczku słowa Jezusa: podaje ludziom naczynie, z którym mają przychodzić po łaski do źródła miłosierdzia. Tym naczyniem jest ten obraz z podpisem Jezu, ufam Tobie. To naczynie staje się obecne pośród nas. Zdajmy sobie teraz sprawę z tego, w jak wielkim wydarzeniu uczestniczymy i nie zmarnujmy szansy na czerpanie ze źródła miłosierdzia.
Czcigodni kapłani, bracia i siostry zakonne, szanowni mieszkańcy Cieszyna i goście przybyli na uroczystość powitania w grodzie nad Olzą obrazu Jezusa Miłosiernego oraz relikwii świętej siostry Faustyny i świętego Jana Pawła II. Czasami własne doświadczenia i lektura wydarzeń historycznych skłania nas do twierdzenia, że nic już nie jest w stanie nas zaskoczyć. A jednak zetknięcie się z miłością Boga, Ojca, który ofiaruje swojego Syna za zbawienie człowieka, budzi poważne zdziwienie. Zanurzeni w logikę świata potrzebujemy tego zdumienia, by na nowo odkryć swoje miejsce we wszechświecie, by wszystko podporządkować miłości. Nie jest to łatwe, gdy życie człowieka ograniczamy do jego materialnego wymiaru. Tymczasem patrząc na osobę ludzką, tylko metodologicznie dokonujemy rozróżnienia świata duchowego od materialnego. W rzeczywistości człowiek jest jednością fizyczno-duchową i wszystko, czym żyje, i wszystko, co tworzy, ma ten wspólny wymiar. Dostrzegając to jako burmistrz miasta Cieszyna, w pokorze proszę zebranych wokół tych znaków Bożego Miłosierdzia o modlitwę za nasze miasto, abyśmy w pokoju święcić mogli imię Boże, aby nam nie brakowało chleba powszedniego, abyśmy miłością obejmowali nie tylko naszych bliskich, ale również naszych nieprzyjaciół. Wtedy tu nad Olzą i szerzej nad Wisłą będziemy szczęśliwi, żyjąc Bożą logiką. Proszę o dar modlitwy.
Odmówmy teraz jako znak naszej wiary i jako wołanie o miłosierdzie dla naszego miasta koronkę do miłosierdzia Bożego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.